Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Maria Sobocińska, cześć.
Dzień dobry.
Powiedz mi, jak się przygotować do tak ciężkiej roli, w tak ciężkim filmie?
Czyta się scenariusz, potem się rozmawia z reżyserem i myśli się o tym dużo.
To takie proste?
Nie.
Dlaczego nie mogę być aktorem? Kurde. Musimy się wymienić numerem telefonu. Jak będą kogoś szukali z moją aparycją, jak to się mówi, vis comica, to...
Ja się tym nie zajmuję, ale oczywiście możesz iść do agencji, tak, tak, tak.
Ale możesz przekazać. A do agencji? Bo procent potem kogoś płaci.
Oni się tym zajmują.
Agencja?
Mhm.
To jak masz jakąś dobrą agencję, to mi polecisz, okej?
Oczywiście.
Spoko, żaden problem. Wracamy do wesela. Wesele poza filmem dla ciebie to?
Uuu, no...
Uuu. Ja mam na to odpowiedź, ale nie będę sobie odpowiadał na własne pytania.
Co, jak mówisz, to tutaj jak zadał się bardzo szybko i teraz trzeba bardzo szybko odpowiedzieć. Pierwsze skojarzenie.
Niekoniecznie, mamy czas. Najwyżej tak pomotuję, że od razu, wiesz, cyk, odpowiesz.
Wiesz co, no to jest... Okej, no to jest jakieś takie bardzo silne e, doznanie, tak? Ten, ten, ten film, to znaczy mm, on jest potwornie mocny.
Mocny?
Tak.
Ale czy jak obejrzałaś pierwszy raz, to rzeczywiście to był bardziej wyciskacz łez, czy tam w środku po prostu się kotłowały różnego rodzaju emocje, Marysiu?
Nie, no to nie jest wyciskacz łez, to jest właśnie, e, dokładnie jest ten film e, zrobiony tak jak mówisz, że tam się kotłują przeróżne emocje, bo Smarzowski miesza, tak? Tutaj coś jest śmieszne, a tu jest coś po-, e, potwornie tragiczne. I, e, towarzyszą temu bardzo różne emocje. Ważne jest to, z czym człowiek zostaje na koniec. No i to zostaje według mnie wciśnięty w fotel, no ale to jest moje zdanie.
Ja też, ja też byłem wciśnięty w, w fotel, bo to jest naprawdę moc, mocne kino. Marysiu, Marysiu, wesele, okej, duży szok emocjonalny, ale wesele jako impreza, wesele jako uroczystość.
Aha, bo to by chodziło o wesele, nie o wesele.
Może będę miał dwa pytania w jednym, super.
Okej.
Ja lubię piec dwie pieczenie na jednym ogniu, tym bardziej, że lubię dobrze zjeść.
Wesele jako uroczystość?
Tak.
Mm, no to jest bardzo ważny, y, wa-, bardzo ważna sprawa, no podejrzewam. Ja jeszcze Co? nie uczestniczyłam od strony, y, że tak powiem, państwa młodych, tak, tylko jako gość.
Jako panny młodych, ale jako gość.
Nawet raz byłam też świadkową, tak jak na filmie.
Tak jak w filmie.
Chociaż to nie było takie wesele jak na filmie, ale
Okej. Świadkowa czy starsza? Bo różnie ludzie mówią, w zależności od szeroko jest świadkowa, bo ja słyszałem na przykład pani starsza też.
świadkowa.
Nie wiem, czy słyszałeś o tym.
Nie, to nie, to nie, nie słyszałam.
Bo to w niektórych rejonach polskich jest świadkowa, w niektórych rejonach starsza. Ja słyszałem dwie wersje. Właśnie, ale powiedz mi, czy nie korciło cię, na przykład nie miałaś pretensji do Wojtka, że Wojtek, a może ja bym chciała w tym drugim, w tym drugim okresie zagrać, bardziej jako, nie wiem, jako Żydówka, może jako Niemka, jako Polka, jako Rosjanka, no bo ty grasz tę współczesną postać w tym filmie.
Wiesz co, tak, ale na przykład, y, grałam w, w Wołyniu u Wojtka Więc jakoś
Przypomnij proszę naszym widzom, w Wołyniu grałaś.
pannę młodą właśnie. Dlatego e, cieszę się, że tutaj mogłam e, wystąpić w tej części współczesnej, bo to jednak jest jakaś odmiana.
Okej, powiedz mi, czy przygotowając tej roli, chociaż ty grasz właśnie postać z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, współczesną, może bez roku współczesną, przygotowałaś się jakoś historycznie, czy ty wyznajesz zasadę, ja jestem aktorką, mam scenariusz, gram, kończy się plan zdjęciowy, wracam do moich obowiązków albo yy, myślę nad kolejną rolą?
Mhm. Nie no, oczywiście, że, e, że, że po przeczytaniu tego scenariusza chciałam zgłębić ten temat, że się przygotowałam już nawet nie pod kątem mojej roli, tak, ponieważ to ja mam też taką rolę drugą, mocno drugoplanową, ale pod kątem tego, żeby bardziej zrozumieć ten scenariusz, żeby zrozumieć ten problem i żeby wiedzieć, o czym ten film będzie.
Dokładnie, dlatego serdecznie polecamy film. Jedna z najlepszych aktorek młodego pokolenia, Marysia Sobocińska. Uwielbiam jej, rol-, jej rolę, przepraszam, że o tobie w trzeciej osobie, uwielbiam rolę Marysi w filmie Pan T, też możecie zobaczyć, naprawdę warto. No cóż, wszystkiego najlepszego. A tytułem końca, jak wesele to muzyka, jakiej muzyki słuchasz?
Dziękuję bardzo. Bardzo różny, ale na, nie, nie takiej, nie takiej jak e, na weselu Wojtka Smarzowskiego, chociaż Arek Jakubów zrobił świetną robotę, e, <laughs> wykonując piosenki disco polo, ale ja to raczej na przykład dzisiaj to był jazz.
Co dzisiaj na przykład wjechało? Jazz. Marysia Jazz Sobocińska. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Hej.